Dzień dobry, dzień dobry. Witamy wszystkich miłośników gołębi pocztowych. Troszkę nas nie było, ale dzisiaj mamy do pokazania coś ważnego, co się u nas dzieje. Wypuszczamy dzisiaj gołąbki, zlikwidowana już jest woliera. Proszę, zobaczcie, nie ma woliery. Wypuszczamy dzisiaj gołąbki na wolność. Miejmy nadzieję, że cała załoga w komplecie wróci wieczorem. Mistrzunio już się denerwuje, jak to będzie, ale trzymajcie kciuki za nas, żeby wszystko było dobrze, żeby wszystkie gołębie wróciły. Mistrzuniu, otwieraj nasze gołąbki.
Wojlera była założona w styczniu. Jak zaczęły wychodzić pierwsze gołąbki, to nam jednego przy gołębniku zjadł jastrząb, dwa wygonił i zdecydowaliśmy na wojlerę tą dużą, taką do bażantów i cały czas były pod tą wojlerą. Teraz zdecydowaliśmy, dzisiaj ładna pogoda, wypuszczamy, ale jak będzie, zobaczymy wieczorem, czy będzie wszystko komplet, czy nie komplet. Dobra, puszczamy powolutku gołąbki, dobry lot, dobry lot.
Mamy nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Tutaj zobaczcie, z bliska wam pokażę, jak tu się tłoczą już te gołąbki.
Dalej się troszeczkę, dalej, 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 musi dalej, bo on się...
O, właśnie, i teraz już troszkę są zdezorientowane, bo one chodziły cały czas na wolierze.
Chodź, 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 chodź. Dalej, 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 dalej. A, zobacz, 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 zobacz.
O, teraz mają,
Zobacz, zobacz.
jeszcze nie wszystkie są takie odważne. Nie mogą uwierzyć w to, że nie mają już ograniczenia w lataniu.
Dalej, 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 dalej.
Musimy troszeczkę się odsunąć, żeby im nie przeszkadzać, żeby się nie bały wyfrunąć.
Jeszcze myślą, że wojlera jest, jeszcze nie.
Tak, jeszcze nie mogą uwierzyć, że mają luz.
Gołąbki super, wypierzyły się prawie, wyglądają jak stare.
Tutaj spróbujemy Wam pokazać z bliska jakiegoś gołąbka później, bo teraz nie chcemy im przeszkadzać.
Prawie, prawie. A
Czy któryś pierwszy się odważy.
wyskoczyć na dach.
Jak zrobimy filmik w gołębniku, to pokażemy Wam, jakiego mamy gołąbka, który jest tak oswojony i tak przyjacielski, że po prostu siada na głowie, zagląda do kieszeni, do kaptura, stuka w telefon.
Pierwszy poszedł w powietrze. Pierwszy poszedł w powietrze.
Poszedł już pierwszy w powietrze.
Tak, tak, pierwszy w powietrzu już chodzi.
O, tak, tam już, nie wiem, czy widzicie go, chyba nie, bo on jest teraz z drugiej strony.
Ale już tutaj sobie
Oj, bardzo mocno fruwa.
fruwa.
Bardzo mocno fruwa już. Jak się dorwał w wolności, to już bardzo mocno.
Poszedł wysoko w niebo.
Zobaczymy, czy wyląduje, czy... Tak, tak, tak. O, już jest nad miejscowością Rudo-Maleńską.
No on już sobie tam pofrunął dalej, nie będziemy go gonić telefonem, bo tak, nie będzie widać raz, a dwa, że tutaj słońce zaślepi i tak nie będzie widać.
No, to i tak nie będzie widać.
Obserwujemy, co robi reszta. No na razie jeszcze tak nie mogą jakoś uwierzyć, że nie ma tej woliery, że mogą frunąć wyżej.
Zaraz pokażę, jak ten w powietrzu tu fruwa. O, ten tu, o.
Tak, o. <laughs> Nie wiem, czy go uchwyciłam. Chyba nie bardzo <laughs> tutaj.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Ojej, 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 ojej. Chodź, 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 chodź.
W międzyczasie, zanim się odważą. O, jest, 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 jest następny. Wyżej troszkę jeszcze. Nie. Och, poszedł. Ten. Widzicie? Widzicie? Teraz widać to dobrze. Już coraz wyżej fruwają. Jeszcze usiadły na ziemi, ale już się... Już prawie, prawie.
Zorientowały, że nie ma.
Tak, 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 tak. O.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Lekki wiaterek jest niepotrzebny, ten wiaterek przy pierwszym wypuszczeniu.
Już tak, tak coraz wyżej, coraz wyżej się odważają.
Chodź, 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 chodź. Ten będzie siadał, co poszedł już. Chodź, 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 chodź.
Będzie siadał, wraca?
Zaraz, no. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
O, widzicie, to jest ten, co poszedł. Troszkę go było widać. O, jest, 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 on.
Chodź, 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 chodź.
O, usiadł, pięknie.
O, jest.
Widzieliście to? Pięknie usiadł, to jest ten pierwszy.
O, już drugi Chodź, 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 chodź.
Teraz za nim wszystkie, nasze wszystkie. No.
Chodź, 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 chodź.
Już jest, już odwaga. Tutaj nie może jeden jeszcze takie troszkę niezdarne są, bo to jest ich pierwszy raz.
Chodź, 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 chodź.
Jednak zachęta mistrzunia jest ważna.
O, zleciał już na dół, ten co chodził. O, już jak ma dość, jak ucieka, chodź. Ucieka do gołębnika. O, już. Chodź, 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 chodź.
Tak, no trzeba odpocząć, bo chwilkę wyszedł sobie na zewnątrz, to
Chodź, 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 chodź. O, już grucha, zobacz, zobacz, już tam już u góry już zaczynają gruchać. I radość. Gołąbki są na razie w super zdrowiu, w super zdrowiu.
tutaj coraz dalej się oddalają od gołębnika, nawet na ziemi tutaj coraz dalej odchodzą. Tutaj jeszcze nie były nigdy, woliera sięgała bliżej tam gołębnika. Teraz już tu coraz bardziej,
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
coraz bardziej.
Chodź, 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 chodź.
Tutaj jak mistrzyniu woła, to one tu idą w jego kierunku.
Chodź, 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 chodź. Tak, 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 tak. Ojeju, jeju, jeju. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Jeszcze dwa są na ostatnie, trzy jeszcze są, ostatnie sztuki są na wlocie, ale już się.
Chodź, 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 chodź. Tak, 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 tak. Ojej, jej, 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 jej. Chodź, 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 chodź.
No i jeszcze jeden maruder został. O, poszły, a wszystkie tutaj z powrotem. Coś ich wystraszyło troszkę. Coś ich tu troszeczkę przestraszyło. Poszedł tam, widzicie, jak fruwają już wysoko. O, tu przeleciał już coraz dalej i coraz wyżej.
Chodź, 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 chodź.
Tamten. W międzyczasie Wam pokażę jeszcze tutaj, jaki mamy przygotowany gołębnik na młode gołąbki, które będą po tych. Jak tutaj jeszcze się zbierają te gołąbki, to ja Wam pokażę ten gołębniczek, jaki mamy
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
na młode gołąbki, bo to są styczniowe gołąbki, które już tak się powoli, powoli się dobierają w pary i liczymy na to, że będą miały małe dzieciaczki się wyklują i wtedy te małe dzieciaczki, tutaj czeka na nie gołębnik.
Chodź, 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 chodź.
Pokażę Wam, wejdę do środka, pokażę Wam, jaki mają przygotowany.
Chodź, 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 chodź.
A tutaj jeszcze woliera jest schowana,
Chodź, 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 chodź.
ich stanowiska. Taki, mamy nadzieję, że się w tym gołębniczku też będą dobrze czuły młodziaki.
Chodź, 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 chodź. Tak, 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 tak. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
I wracamy do naszych bohaterów dzisiejszych.
Chodź, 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 chodź.
Chodź, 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 chodź.
No jeszcze są niepewne. Niepewne są. Jeszcze tamte dwa siedzą w powietrzu.
Chodź, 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 chodź.
Znaczy w powietrzu, no siedzą na dachu, na gołębniku.
Chodź, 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 chodź.
Tamten, który się wypuścił. O, teraz poszli. Zobaczcie, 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 zobaczcie.
Chodź, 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 chodź.
Widzicie?
Chodź, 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 chodź.
Poszły dalej.
O, na łące to <laughs> nie ma siły, na łące usiadł. Chodź, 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 chodź.
Tu szefuncio ich woła.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Troszkę są jeszcze niepewne. Nie wylatują tak żwawo, bo czują się bezpiecznie tam w gołębniku, tam w swoim mieszkanku. No troszeczkę pokazaliśmy Wam, jak tutaj wyleciały takie odważne sztuki i zobaczymy, co się będzie dalej działo. Jeszcze Wam będziemy robić dalej relacje z tego, co się tutaj będzie działo i trzymajcie kciuki za nas.
Ile wieczorem będzie?
Szczególnie za mistrzunia naszego, bo on tu prawie nerwicy dostaje. <laughs> Śmialiśmy się, że będziemy musieli tutaj melisę się zaopatrzyć, w melisę, w relanium, bo to jest dla niego duże przeżycie. No ale co jest zupełnie zrozumiałe.
Wieczorem zrobimy, ile gołąbków jest w gołębniku.
Tak, zrobimy relację jeszcze. Może jeszcze w ciągu dnia też nagramy jakiś filmik, co tam się dzieje u gołąbków, czy więcej wyfrunęło, czy jednak się jeszcze troszeczkę tak czają.
No.
Pożegnaj się ładnie, mistrzuniu, z naszymi widzami.
Dobry lot do wieczora. <laughs> Wieczora zrobimy następny filmik.
Do zobaczenia.
Ile sztuk zostało w gołębniku na noc.
I zobaczymy, wieczorem wam pokażę twarz mistrzunia, w jakim stanie <laughs> jest. Czy jest uśmiechnięta, czy zmarnowana. Ale miejmy nadzieję, że będzie uśmiechnięta.
Dosłownie.
Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dobry lot.
Dobry lot.